Siemano, prosto z Manchesteru. Dzisiaj mam dla was jedenastkę marzeń Manchester United. W poprzednim odcinku przedstawiłem wam moich ulubionych piłkarzy związanych z Czerwonymi Diabłami, natomiast teraz absolutnie Dream Team. Drużyna złożona z moim zdaniem najlepszych zawodników Manchester United z okresu od kiedy ja oglądam do teraz, czyli mniej więcej od roku dziewięćdziesiątego siódmego do dwa tysiące dwudziestego piątego. Przedstawię wam drużynę jedenastu zawodników, których ja uważam za najlepszych. Zapraszam na odcinek. Będą to oczywiście moje subiektywne wybory. Możecie się z nimi nie zgadzać. Ja jak zawsze chętnie o tym wszystkim podyskutuję. Tylko proszę o jakąś taką sensowną, kulturalną dyskusję, a nie o po prostu jakieś wylewanie swoich żali, ale to zobaczymy. Jeżeli chodzi o wybory, myślę, że wielu z nas wybrałoby bardzo podobne jedenastki. Możemy się nie zgadzać raczej jednym czy dwoma zawodnikami, w zależności oczywiście też od wieku, bo podejrzewam, że wielu młodszych widzów raczej nie będzie pamiętało części zawodników, a niektórzy starsi dadzą piłkarzy, których niestety ja nie miałem oglądać i bardzo tego żałuję. Cho-, tak jak chociażby Erika Cantone, o czym ja zawsze podkreślam w każdym takim odcinku. Niestety ja nie miałem przyjemności oglądać Erika, także w moim składzie go nie będzie. Musicie wybaczyć i tak jak mówię, to są moje wybory i to jest moja najlepsza jedenastka Manchesteru United. Zaczynamy oczywiście od pozycji bramkarza. Moim zdaniem Peter Schmeichel. Jest to ten sam wybór, który dałem wam, jeżeli chodzi o ulubieńca i ja, tak jak podkreśliłem w tamtym odcinku, dla mnie Peter Schmeichel był w pewnym etapie swojej kariery najlepszym bramkarzem na świecie i ja to po prostu podtrzymuję. Dla mnie to jest najlepszy bramkarz Czerwonych Diabłów, jakiego ja miałem okazję oglądać. Jego niesamowite umiejętności akrobatyczne, charyzma, takie dowodzenie całą drużyną Manchester United, takie trochę szaleństwo połączone z ogromną jakością bramkarską, stwarza dla mnie bramkarza niemal idealnego. Peter Schmeichel był naprawdę totalnym kozakiem na tej pozycji i dla mnie on musi być w tej drużynie. Oczywiście można tutaj rozważać Edwina van der Sara, również bramkarz o bardzo wysokich umiejętnościach, ale dla mnie to nie jest to samo. Pewnie niektórzy fani postawiliby na Dawida De Gea, który w swoim prime był mocarzem, ale dla mnie praktycznie od zawsze na zawsze to będzie Peter Schmeichel. Nie wiem, jaki bramkarz musiałby się tutaj pojawić w Manchesterze United, żebym ja zmienił moje zdanie, także Peter Schmeichel to jest wybór na pozycję bramkarza. Prawa obrona nie może być nikt inny, oczywiście jest to Gary Neville. Nie wiem, czy tutaj trzeba uzasadniać jakikolwiek w ogóle wybór do tej jedenastki, ale postaram się tak pokrótce. Kapitan Manchester United przez długi czas, absolutnie piłkarz solidny, nie jakiś taki, wiecie, tytan i taka legenda prawej strony, jak chociażby myślimy, nie wiem, w przypadku Cafu.
Ale Gary Neville to jest taki symbol angielskiej piłki i Manchester United. Piłkarz, który zabetonował tą prawą obronę na ponad sześćset spotkań i nikt nie miał startu. Dla mnie to jest w ogóle, jakby się tak zastanowić, chyba najlepszy prawy obrońca w historii Premier League. No i oczywiście musi być on w jedenastce Manchester United. Jeżeli chodzi o środkowego obrońcę, to ja wymienię od razu dwóch, bo ja uważam, że duet Rio Ferdinand i Nemanja Vidic to jest najlepszy duet stoperów, jakich ja miałem okazję oglądać w Premier League. Żaden inny duet, czy trio, czy jakkolwiek to sobie zestawicie, moim zdaniem nie jest nawet blisko tej klasy i umiejętności, jaką prezentowali właśnie Ferdinand i Vidic. Ich połączenie, kombinacja tych dwóch zawodników to była po prostu taka mieszanka iście magiczna. To był taki mur nie do sforsowania, który naprawdę zapewniał totalny spokój bramkarzowi, ale i całej drużynie. Naprawdę i jeden i drugi, i Anglik, jak i Serb są moim zdaniem takim pikiem, jeżeli chodzi o obrońców w historii Premier League. Można oczywiście myśleć o Johnie Terrym, o Virgilu van Dijku, o naprawdę kilku świetnych obrońcach, jeszcze takich, których ja nie miałem nawet okazji oglądać, jak chociażby Pallister. Ale dla mnie to właśnie ten duet to jest taki symbol. Raz, że Manchester United, zresztą to będą wszyscy ci piłkarze tutaj, będą swego rodzaju takim symbolem naszego klubu. Ale dla mnie, jak ja sobie myślę o duecie stoperów, to jakby Ferdinand i Vidic to przychodzi naturalnie. Tak jak przychodził do mnie duet napastników Cole York, tak samo właśnie tutaj Nemanja i Rio. To jest dwójka, którą ja zawsze wymienię, jeżeli chodzi o najlepszy duet stoperów. Nie uważam, że oni są najlepszymi obrońcami, jakich ja w ogóle miałem okazję oglądać, ale zdecydowanie jeżeli chodzi o Manchester United, bezdyskusyjnie. Lewa obrona, kolejny piłkarz, który znalazł się w mojej ulubionej jedenastce zawodników. Swoją drogą, jeżeli ktoś nie oglądał jeszcze, zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Na lewej obronie ląduje Denis Irwin. I tutaj podobna sytuacja jak przy Garym Neville'u, z tym, że ja uważam, że jako boczny obrońca Denis Irwin był po prostu lepszy. Totalny, mówiąc o nim solidny, to nie jest tak, że ja myślę, że to był taki solidny piłkarz, że taki okej. Nie, bo to była taka solidność na poziomie naprawdę bardzo wysokim. mister Consistency, gość, który nie grał słabych spotkań. Naprawdę ciężko jest się przyczepić o cokolwiek do niego. Pracowity, z ogromnym zaangażowaniem, grający jedną i drugą nogą, uczestniczący w akcjach ofensywnych, bardzo dobry w obronie, wykonujący świetnie stałe fragmenty gry. Czego więcej potrzeba od bocznego obrońcy? Oczywiście ta pozycja przez lata się zmieniała i teraz jest to, boczni obrońcy są niemal jak skrzydłowi, ale wcześniej Obrońca to miał być głównie obrońcą i on robił to wyśmienicie. Naprawdę, moim zdaniem jest to jeden z najbardziej niedocenianych w ogóle zawodników, jeżeli chodzi o całą piłkę nożną, już nie mówiąc na, na swojej pozycji, ale dla mnie jest to top i podejrzewam, że jeżeli wybierałbym taką jedenastkę Premier League, to może jeden obrońca byłby w stanie przeskoczyć tutaj nad Denisa, także on automatycznie ląduje, domykając naszą czteroosobową linię obrony. Pomocnicy, będzie ich trzech i zaczynamy od defensywnego, od serca Manchesteru United, od piłkarza, którego ja nie darzę wielką sympatią, ale uważam, że bez niego Manchester United by nie istniał. I oczywiście jest to kapitan, dla wielu będzie to jeden z ulubionych zawodników, jeden z najważniejszych piłkarzy ery Sir Alexa Fergusona. Jest to oczywiście Roy Keane. Myślę, że to nie jest żadne zaskoczenie, ale Roy Keane nie tylko przez swój charakter, bo oczywiście możemy mówić, że to jest serce, to takie płuca, taki prawdziwy wojownik, duch, wręcz taki jakby naturalny diabeł w Manchesterze United, ale też jakość piłkarska, bo on i potrafił rozgrywać, i potrafił zdobyć bramkę, i, na, i grał kombinacyjne. Nie był to tylko taki prosty rzeźnik, chociaż oczywiście większość ludzi kojarzy go właśnie z tego, z takiej nieustępliwości, z walki na całego, z takiego naprawdę wychodzenia na mecze jak na wojnę i jak na stawienie czoła nie tylko przeciwnikowi na boisku, ale to była taka walka o honor, walka niemalże o życie, w której nie liczyło się nic poza zwycięstwem. I Keane, tak jak mówię, nie jest to charakterologicznie piłkarz, którego ja lubię. I tu nie chodzi o jego grę na boisku, tylko dla mnie to jest po prostu taki kawał chama, ale w takim bardzo negatywnym znaczeniu. Dla mnie to nie jest piłkarz, tak jak ja chwaliłem Nemanję Vidicza za charakter w poprzednim odcinku o ulubionych piłkarzach, tak Keane to jest dla mnie nie ten jakby poziom tego, co ja lubię, co ja cenię sobie w zawodnikach, ale oczywiście to, jak on się prezentował na boisku, ja mu nic nie odejmuję, bo on trzymał tą całą drużynę w ryzach i ja wiem, że piłkarzy takich obecnie brakuje, nie tylko w Manchesterze United, ale moim zdaniem cała piłka cierpi na brak takich mocnych, potężnych charakterów, których raz, że przeciwnicy będą szanować i będą się bać, a dwa, że cała szatnia będzie słuchać, będzie miała taki absolutny respekt, mimo że to nie jest najlepszy piłkarz, że to nie jest największa gwiazda, to jest taki kapitan pełną gębą, który będzie po prostu trzymał za mordę, jak będzie trzeba, całą drużynę. I właśnie kimś takim był Roy Keane.
I poza tym wszystkim i klasą piłkarską, po prostu ja nie wyobrażam sobie najlepszej drużyny Manchester United bez Roya Keane'a. Drugi pomocnik w tym zestawieniu, oczywiście jest to Paul Scholes. Tutaj myślę, że nie trzeba wiele argumentować, bo jakość Paula Scholesa, jeżeli ktoś go oglądał, to wie, o czym ja mówię. Jeżeli ktoś nie miał tej przyjemności albo widział tylko końcówkę Paula Scholesa, to ja polecam sobie odświeżyć, zobaczyć, jak on grał, bo mówimy tutaj o jednym z najwybitniejszych piłkarzy w historii. Mówimy tutaj o jednym z najlepszych pomocników w całej piłce nożnej, na którym wzorowali się wielcy, który może być śmiało stawiany z takimi pomnikowymi postaciami jak chociażby, nie wiem, Zinedine Zidane. Ja jestem takiego zdania, że najlepsze trio takie pomocników moim zdaniem to tworzyli Xavi, Iniesta i Busquets, jeżeli chodzi o piłkę. Ja uważam, że jakby któregoś z tych zawodników podmienić na Paula Scholesa, to jakość zostałaby co najmniej utrzymana. To jest jedyny piłkarz, który moim zdaniem mógłby wejść do tej trójki i ta gra wyglądałaby nadal niesamowicie, nadal ta Barcelona z nim w składzie byłaby po prostu magiczna, taka jaka była kiedyś. Scholes to jest mistrz. Jeżeli miałbym się pokusić o wybór trzech najlepszych pomocników w ogóle, to na pewno Scholes tam by się znalazł. Także Paul Scholes to jest drugi pomocnik w tej jedenastce. Trzecie i ostatnie miejsce w takim jakby środku pomocy. Może to być niespodzianka dla niektórych. Moim zdaniem to jest wybór dosyć oczywisty. Bruno Fernandes. To jest nasz obecny kapitan. I ja uważam, że z obecnej kadry to jest jedyny piłkarz, który u Alexa Fergusona miałby pewne miejsce. Że on, grając z tymi piłkarzami, których ja wymieniam, albo w ogóle w erze Alexa Fergusona, byłby legendą niepodważalną dla Manchester United. On, mając napastnika takiego jak chociażby, nie wiem, Ruud van Nistelrooy, wykręciłby pewnie ze dwieście asyst. Jeżeli on by miał Cristiano Ronaldo, Ryana Giggsa, Paula Scholesa, innych tego typu piłkarzy, wiecie, te takie pomnikowe postacie, to Bruno Fernandes jednym tchem byłby wymieniany z nimi. Niestety trafił on na Manchester United słaby, ale jest on jedyną postacią, o której mówimy, możemy sobie powiedzieć, że jest to wysokiej klasy piłkarz. Że jest to zawodnik, którego mogą zazdrościć nam inne kluby. I pewnie tak jest, chociaż niektórzy się śmieją. Jego, z jego charakteru, z jego zachowania, z tego, że on nie wygrywa z tym Manchester United. Nie jest to wina Fernandesza, tylko tego, jak wygląda cała drużyna. Popatrzcie na jego liczby, popatrzcie na to, co on nam daje. I ja uważam, że nikt nie powinien podważać obecności Bruno Fernandesza w takim zestawieniu. Bo jeżeli on miałby takiego Roya Keane'a w pomocy, Jeżeli miałby obok siebie Paula Scholesa do rozegrania, to Manchester United miałby jedną z najlepszych trójek pomocników w historii w ogóle piłki nożnej. I ja uważam, że my byśmy tak dominowali futbol, że naprawdę ciężko by było znaleźć przeciwnika. Z takimi trzema nazwiskami pomocy jak Keane, Scholes i Fernandes, po prostu to byłoby coś, co nie mieściłoby się w głowie. Bruno Fernandes z jego umiejętnościami kreowania, zagrywania szalonych piłek wielokrotnie, strzelania bramek, naprawdę wyróżniałby się nawet wśród tak wielkich nazwisk i stwarzałby piłkarzom z ataku, o których zaraz sobie powiemy, tyle sytuacji, że oni nastrzelaliby bramek jeszcze więcej i chociażby nasz główny napastnik byłby po prostu jednym z najwybitniejszych strzelców w ogóle. Także Bruno Fernandes to jest ostatni pomocnik, który ląduje w moim zestawieniu. Trójka ofensywna, zaczynamy od prawej strony. Doczekaliście się wreszcie na tym kanale Cristiano Ronaldo. Tak, ja go mogę nie lubić, ale Cristiano Ronaldo niewątpliwie jest jednym z największych piłkarzy na świecie, jednym z najlepszych w ogóle w historii. Grając dla Manchesteru United, on po prostu przerastał tą ligę. On demolował przeciwników, on razem z innymi zawodnikami sprawiał, że Manchester United był drużyną niedoścignioną. Jego umiejętności dryblingu, strzału, rzuty wolne, w ogóle przygotowanie fizyczne, taka eksplozywność, jego szybkość sprawiały, że to był taki piłkarz, po prostu taki potwór, prawdziwy taki, taki cyborg, taka maszyna nie do zatrzymania. I naprawdę Cristiano Ronaldo trzeba doceniać za to, jak on wyglądał w Manchesterze United. Charakterologicznie po raz kolejny, to nie jest piłkarz, którego ja mogę lubić. Ja bardzo często podkreślałem w komentarzach, ludzie mnie o to pytali, dlaczego ja nie lubię Ronaldo. Ja nie lubię Ronaldo przez jego charakter. Natomiast ja go doceniam jako piłkarza. Nie uważam go za najlepszego piłkarza na świecie czy w historii, ale uważam go za jednego z absolutnie najwybitniejszych i jednego z najlepszych, jakich ja miałem okazję oglądać. Dlatego w drużynie Manchester United, takiej, tym Dream Teamie, Ronaldo musi się znaleźć. Nie ma tutaj po prostu żadnej dyskusji. I dla mnie właśnie Portugalczyk ląduje na tym takim jakby, wiecie, umownym prawym skrzydle w trójce ofensywnej.
Lewa strona, Ryan Giggs. Co tu dużo mówić, jedna z największych legend w ogóle Manchester United. Piłkarz inny niż Cristiano Ronaldo w tym swoim najlepszym czasie. Natomiast prawdziwy taki skrzydłowy, bardziej lewy pomocnik niż lewy napastnik. Ale z jakością Ryana Giggsa on nie miałby problemu grając całą karierę jako taki mocno lewoskrzydłowy lub jako środkowy pomocnik, co zresztą zdarzało mu się grywać na różnych pozycjach. Zawsze wyglądał świetnie. Piłkarz, klasa całkowita. Jeżeli chodzi oczywiście o boisko, tutaj nie mówimy zupełnie o niczym innym. Charakter na boisku super, poza boiskiem k, trochę już inaczej, ale ogólnie Ryan Giggs, jego dribbling, jego zagrania, jego też taka fizyczność, szybkość podejmowania decyzji, poruszania się, umiejętność mijania obrońców naprawdę na poziomie eksperckim. To jest wyszlifowane po prostu w każdym calu, że widać ten taki diament w tym piłkarzu. Taki symbol tego Manchesteru United. Zresztą ja, ja to powtarzam po raz kolejny. Wszyscy ci piłkarze są symboliczni w pewien sposób dla ery szczególnie Fergusona. Bo poza oczywiście Fernandesem, ale to jest jedyny rodzynek, który nie jakby nie określa tej ery wielkości Manchesteru United i tego, co my wszyscy wspominamy wielokrotnie. I Ryan Giggs to jest zawodnik, który moim zdaniem jest najlepszym lewym pomocnikiem w historii tej ligi. Było wielu świetnych. Eden Hazard, który po prostu w Chelsea wyglądał jak taki młody Bóg. Ale jak się popatrzy na Ryana Giggsa, zobaczcie sobie, ci, którzy naprawdę nie pamiętają tego wszystkiego, jak Giggs grał, jak on mijał tych rywali, z jaką łatwością, z jaką lekkością, a zarazem na jakiej szybkości ten jego dribbling się odbywał, jak on po prostu pruł tym lewym skrzydłem i zostawiał w tyle wszystkich piłkarzy. Niesamowity zawodnik. Kolejna taka postać, no pomnikowa, no jak popatrzymy w ogóle na naszą historię tego Manchester United, osobistości nie do podważenia. I wykończenie tego zespołu, nasz napastnik, Wayne Rooney. Tu nie może być innego zawodnika moim zdaniem. Najlepszy strzelec Manchesteru United. I chociaż ja uważam, że Ruud van Nistelrooy był lepszym napastnikiem niż Wayne Rooney, to Rooney był po prostu lepszym piłkarzem od Van Nistelrooya. Całościowo ten full pakiet, jaki miał Wayne Rooney w sobie, stawia go jako moim zdaniem bardzo niedocenionego piłkarza ogólnie. Bo to jest zawodnik, który mam wrażenie, że zagrałby na każdej pozycji. Na każdej pozycji, na treningu czasami nawet grał na bramce.
Rooney miał taką jakość, tyle takiej energii i pasji do tego sportu, że jest to rzadko spotykane obecnie w piłce, że zawodnik będzie grał dobrze wszędzie. A ja nie mam wątpliwości, że Rooney na wszystkich pozycjach w ataku, jako pomocnik, naprawdę wyglądałby wyśmienicie i on tak grał. Ludzie, którzy go oglądali, wiedzą, że on tak grywał i on wszędzie grał top. Każdy oczywiście z tych piłkarzy miał gorsze momenty, zdarzały mu się problemy i tak dalej, wpadki. Tak samo Rooneyowi. Ale najwięcej bramek dla Manchester United, mimo że nie był to taki prawdziwy goleador, to ja uważam, że z takim Bruno Fernandesem za swoimi plecami Rooney strzeliłby jeszcze więcej bramek. Jego rekord dla Manchester United uważam, że byłby przynajmniej jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt bramek lepszy. Może więcej. Jestem niemal na sto procent pewien, że tak by było. Oczywiście to jest gdybanie i to ja mogę sobie wyobrażać, co by było gdyby, jak to by wyglądało. Ale przy tym, jakie Fernandes potrafi zagrywać piłki. Pamiętajcie, że obok jeszcze by był Paul Scholes, Giggs i Cristiano Ronaldo. Rekord Rooneya to byłyby granice, podejrzewam, około może czterystu nawet bramek. Ale jeżeli już skupimy się na samym Angliku, siła, szybkość, determinacja. Ja już mówiłem, taki prawdziwy, wściekły byk, który nie dał się powstrzymać nikomu. I to jest jedenastka piłkarzy, których ja uważam za najlepszych w Manchesterze United i jakich ja miałem okazję oglądać. Podejrzewam, tak jak mówię, że wasze jedenastki będą bardzo podobne. To, jak się ułoży, myślę, że w niektórych waszych jedenastkach znajdzie się Patrice Evra. Nie będę zaskoczony. Bardzo możliwe, że David Beckham się znajdzie w czyichś składach. Myślę, kto jeszcze może się znaleźć. Być może ktoś wstawi Jaapa Stama, może właśnie postawicie na Edwina van der Sara. Myślę, że dla ludzi starszych ode mnie, którzy mieli okazję oglądać, takich jak chociażby Snuffy, na pewno będzie Eric Cantona zamiast kogoś. Myślę, że nie wszyscy docenią Bruno Fernandesza i to, ile on daje temu klubowi, przez to, jaki ten klub nasz jest obecnie. Ale dla mnie jest to jedenastka, nad którą szczerze ja nie musiałem nawet bardzo myśleć. Ja obudzilibyście mnie w środku nocy i ja podałbym wam dokładnie taką jedenastkę. I ten pomysł narodził mi się w pracy, jak gadałem z moim kumplem, fanem Liverpoolu, gdzie tak sobie wymienialiśmy, on swoją, a ja swoją. I po prostu zaczęliśmy od bramkarza do napastnika i taka właśnie jedenastka mi wyszła, jaką wam zaprezentowałem.
Podzielcie się w komentarzach waszymi. Ja zapraszam od razu na kolejny odcinek, który myślę, że zaskoczy kilka osób, bo będzie to odcinek o Ronaldo. Chciałbym porozmawiać o tym, jak wielkim piłkarzem był Ronaldo, jak wiele on znaczył dla piłki i w ogóle co znaczy on dla mnie jako kibica piłki nożnej. Podyskutujmy o tym wszystkim w komentarzach, dajcie znać, jak wam się podobało, a na teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!